Siemanko widzowie, nagrywamy paintball.
Tak, Borys nagrywa, Bobo też nagrywa.
I ciekawe, czy wygramy. Przed chwilą była ta mapa, ale nie nagrałem, bo nie zdążyłem tego wstawiać. Jeez. Fuck, boję się strasznie widzowie, bo ja nie umiem grać nie na telefonie, ja ino komputer.
Zaczekaj, widzowie. I... Uhuhu. Dobra.
Dobra, ja nie umiem grać.
Jeszcze ani razu piłki nie dostałam. Ej, widzowie, czy coś się dał?
Dziękuję za piętnaście subskrypcji, widzowie. Dobijamy do stu, a u Kitix do, a, a u Kitix do dwieście, a do pięćset
O, druga osoba zabita. A u Kitty do pięćset. Ale do dwustu będzie specjal.
i, i do dwustu będzie specjal i bardzo polecam Kitix.
Też polecam. Ale widzowie, mówię, ale do piłki tylko. To mi
No, o! A, bo ja to wydropiłem, zapomniałem. Dobra. Czy co się wylosuje?
Widzowie, powiedzieć wam coś?
Cicho bądź.
Jest piłka.
No i co?
I tam się zbagowała ta piłka.
Mm.
I co? Jeszcze leci druga, no ale
Nie ma tak, że są dwie piłki.
jest.
Nie ma dwóch piłek.
Ja nagrywam.
Boże.
I prawie zginęłam.
No prawie.
Zginęłam!
Powiedziałeś, że prawie zginęłaś.
<laughs> Prawie ja nie...
<laughs> No. Trzeba, trzeba Kitix poprawiać.
Nie trzeba.
Trzeba, trzeba.
Nie.
Bo nie umiesz się wysłowić.
Uuu, no przestań.
Przestań.
Zabiję się.
W domu czy w grze?
Nie widzę.
Nie wykupiam. Dam dwieście złotych, żeby Zuzia zginęła teraz.
Chyba.
O, skin. Kliknij za szybko. Co jest?
Okej.
Ja nie umiem grać.
Widzę, dlaczego to się zielone.
Leci mocno.
Jest! A, jeszcze ty. Nie, to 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 to. Nie widzę różnicy.
Babka najlepsza jest przez duże B. Babka najlepsza jest przez duże B.
Jest! Dobra, zostałem samochodem.
Papa najlepsza jest przez duże B.
Ja cię widzowie zostanę gdybym.
Papa najlepsza jest przez duże B.
Ja cię nie nagrywam.
Widzowie, zaśpiewajcie to ze mną. Babka najlepsza jest, przez duże B. Babka najlepsza jest. Oh my gosh. Czy mogę to odebrać? Nie. Ha. No nie wiem, trzy minuty trwa odcinek. O, widzowie, to na tyle. Pa, pa. Co jest? Mi to samo? Nie. Pa, pa.